Grupa kapitałowa H and H, czytaj Hochel and Hochel, jest to pięć, sześć, siedem kopalni, plus betoniarni przynajmniej dwie, plus zakład transportowy Hochtrans o potencjale przewozowym pięćdziesięciu samochodów, czyli potężna flota. Na każdą budowę infrastruktury drogowej jesteśmy w stanie dobowo dostarczyć do dziesięciu tysięcy ton różnych kruszyw. Z naszych kruszyw można budować każdą polską drogę, poczynając od autostrady, kończąc na dukcie leśnym. Potencjał finansowy włożony w tą grupę kapitałową tak naprawdę zaprocentuje w drugim półroczu tego roku, gdy otworzymy nowy ciąg technologiczny w kopalni dolomitu Józefka w miejscowości Górno i zwiększymy potencjał wydobywczy tejże kopalni razy trzy. Jeden z odcinków autostrady A cztery będzie w całości podbudowa stabilizowana mechanicznie, będzie w całości z naszych kruszyw. To jest najlepszą naszą wizytówką. Kielce, wizytówka, węzeł Północ, to nasze kruszywa. Teraz obwodnica Kielc, druga nitka, to nasze kruszywa. Obwodnica Jędrzejowa, to nasze kruszywa. Największe firmy wykonawcze w Polsce, patrz Budimex, Dromex, Strabag, Bilfinger, Awax budujące autostrady, to firmy, z którymi współpracujemy i firmy, które są zadowolone z naszych dostaw. Klient, który z nami podpisze umowę, jest usatysfakcjonowany jakością, terminowością, dyspozycyjnością, możliwością współpracy bieżącej, stałej i w przyszłym okresie.